Hej, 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 cześć i czołem, Tomb Raider, którego miałem już wcześniej nagrywać, ale coś tam olałem. Teraz, znaczy olałem, no po prostu nie miałem za bardzo jak, bo przez tego Glidosa durnego coś się nie udało, ale nagrywam teraz już pełną wersję, zresztą tutaj, o proszę bardzo, zakupione wszystkie części w jednym, więc jest spoko. Taką mam nadzieję. Teraz nie powinno być nawet jakichś błędów w dźwięku, taką też mam nadzieję. A gra nie będzie krótka, a bliska memu sercu. W końcu grałem w nią będąc, no, taki. Byłem, to zacząłem już grać w Tomb Raidera. Wspinaj się, kobieto, wspinaj. I tu zaraz wilczki wyskoczą. Albo coś takiego. No. Cztery aż. Cztery wilczki. Hopa. Jeden. Na szczęście Lara ma pistolety z nieskończoną ilością amunicji, nawala na ślepo, ale trafia w każdego. Ciap. No ale niestety i przewodnik nie dał rady przeżyć tego wszystkiego.
No to my tymczasem wbijamy do środka. I teraz ja tu będę musiał zacząć ogarniać sterowanie. I zero myszki, zero myszki. Więc tak, endem się tutaj robi takie coś, takiego scrolla. Altem się skacze. Czekajcie, jeszcze jedna rzecz mnie interesuje. Pistolety to nie. Kontrola. Tado, inventory, walk. Left, right, step right. No nie ma tutaj tego, no. Bo jeżeli już jest ten roll, to on powinien następować... Może tak będziemy robić, o. No, to nic nie daje. No dobra. Jakoś pykniemy. O, bo właśnie tu chciałem uniknąć wszystkich strzał, ale się nie dało. Znaczy no dało się, bo nie trafiłem w ani nie trafiła we mnie ani jedna. Tam już pokazywało, żebyśmy poszli, ale najpierw idziemy w to miejsce, ponieważ tutaj znajduje się jeden z czterech skarbów. No czterech ukrytych miejsc właściwie, nie skarbów. O, i tutaj właśnie takie dźwięki wydobywają się w... O, tutaj mamy apteczkę. Sorry, trochę ciężko mi się kamerę tutaj ogarnia. No, podejdź do tego. O, dobra. Super. I teraz możemy iść już w miejsce, które zostało nam wskazane. Kurczę, sterowanie tutaj sprawia mi trochę trudności. To nie są takie, jakby to powiedzieć, sterowanie w... Chociaż tu mógłbym sobie właściwie... O właśnie tak, dobra. Nie jest to sterowanie, do jakiego jestem przyzwyczajony w grach. Może dlatego, że dawno w tego typu gry nie grałem. Dobra, auto aim. Jeszcze któryś? Dobra, zabity. Idziemy po drugi skarb, czy po drugie ukryte miejsce, ponieważ... O właśnie, tutaj. No. Czekajcie, tutaj takie było miejsce jedno, z którego się dało wskoczyć. I ona potrafiła wejść tutaj. Czy to jest takie wykorzystanie właściwie bugów gry? Można tak to ująć chyba. No. Bugów gry.
Kurde. Nie pamiętam, jak to się robiło. Jak to konkretnie miało się zrobić? Spróbujmy się tak rozpędzić. To mi pewnie niewiele da. No właśnie. No. Tutaj nie. No, tu jest jakiś bóg, który... No, tu już się powinno złapać, koleżanko. Ja wiem, że tutaj jest trochę niski ten skok jej. Wow. No tu się nie złapiesz, bo tu jest wyżej, nie? Tu się raczej nie złapie. A jakby zrobić coś samo takiego... Stąd na przykład. No. Pierdziu. Dziewczyno, co ty wyrabiasz? Zrobić coś takiego. I skoczyć... Tak o. Aj. Nie miało to tak wyglądać. Jeszcze raz. Spróbujemy. Jeżeli to się nie uda, to pójdziemy sobie dalej. Żeby też nie tracić czasu. To musi być jakiś taki sposób jeden. O! Dało radę. Dało radę jakoś w końcu. Gingadzie. Ha. Czekaj, czekaj, Lara. Cyk. I mamy odkryte już dwa tajemnicze miejsca. Tutaj z tym, że właśnie do tego się ciężko dostać. Zrobimy jedną małą rzecz. Game. Save. Slot pierwszy. Ponieważ gra jest stara, tak? Gra jest z mojego rocznika 9.6. Więc gra już może mieć trochę błędów, no zważywszy na wiek swój. Więc nie wymagajmy od niej zbyt wiele. Więc dlatego trzeba tutaj wykonywać zapisy, no względnie często i to nie na jednym slocie. Znowu mam nieprzymknięte okno, jakiś pajac jeździ na motorze, którego opona jest znacznie większa niż sam motor. No ale dobra, trudno. A tutaj, o właśnie, jest to zejście.
Czy tutaj było jakieś sekretne miejsce? Chyba nie. Nie jestem tego teraz w stanie ocenić. Ja po prostu to, co wiem, gdzieś tam pamiętam, to ja staram się właśnie wam tu pokazywać. Ale mówię, że nie jest tak, że ja po prostu wiem wszystko o tej grze, bo nie wiem tak naprawdę, no. Przechodziło się to naprawdę dawno temu. Pyk. Więc jest niezbyt łatwo to wszystko sobie przypomnieć. Tutaj mamy takie coś, w sensie, że bramę, przez którą nie da się przejść. Teoretycznie się nie da przejść, bo widzicie, tutaj już dziura na górze. I właśnie tą dziurą będziemy musieli udać się dalej. O. Tu nic nie ma. Trzeba się rozglądać po każdym zakamarku, bo nie zdziwcie się, jak w jakimś jednym z zakamarków znajdziecie no naprawdę ciekawe rzeczy. Tutaj alt będzie potrzebny. No nie. Coś mi nie pykło. A. Dobra, super. Nie pykło mi z tym przeskokiem, ale zabiłem przynajmniej wilki, które tutaj grasują. Nie wiem, czy nie ma jakichś ciekawszych miejsc też. Czegoś poukrywanego. Tu jest jakieś wejście na górę. O właśnie, tam coś jest, z tego co mi się wydaje. Spróbujemy temu czemuś przyjrzeć się bliżej. Wygląda mi to na szkielet. Przyjrzyjmy się temu z bliska. Chyba z tym nic byśmy nie mogli zrobić. Okej. Jesteśmy... Nie wiem, czy tam, gdzie powinniśmy. Ale gdzieś jesteśmy. Tu mam jakiś most. Nie! No Jesus Christ. Czekaj, spróbujemy. Czekajcie, spróbujemy wejść tym wejściem tradycyjnym. Traditional. Traditional. Tutaj chyba było, nie? Tu było wejście? Nie, nie tutaj. No to tu było... Tu coś też było. Aha, nie, no to tutaj było sobie takie przejście. Okej, spoko. To jedyne wejście jest tam, gdzie ten szkielecik w takim razie.
O, super. Świetnie. Tu nawet nie musimy skakać w sumie, tylko od razu kontrol i jadziem z tym śladziem. Superaśnie, switaśnie. Aha, to ja stąd przyszedłem. To chyba jest to. Ale dziur. Masakra. Czekajcie, stąd przyszedłem? Nie, aha. Czyli dobrze idę, dobra. Czas na kolejny zapis. Aha, caves. No. Enter. No. Ale ja pizgam. No to się popisałem teraz. Dobra, idziemy jeszcze raz tam. To się teraz popisałem, ale dałem save, kurczę, nie load. Też może? No to się popisałem. No tragedia, dosłownie tragedia. Inteligencji za grosz. Może teraz przynajmniej jak będę unikał wilków, może to lepiej troszkę zrobię, a może ominę je całkowicie. Chociaż nie sądzę, żebym je ominął całkowicie, bo jeżeli chodzi o skakanie Larą, no to mam drobne problemy. To zobaczycie to za chwilę przy gdzieś tam końcu poziomu pod tytułem Jaskinia. Giń śmieciu. Pod tytułem Jaskinia, ponieważ tam będziemy musieli sobie nieco poskikać. Ale to nie wyprzedzajmy faktów, póki co. Najpierw wrócimy z powrotem do tego miejsca, z którego przed chwilą się władowałem. Jump. Ale mi się udało. No. I te wilki teraz sobie tutaj mogą sapać, wzdychać i nie wiem co tam jeszcze robić.
Dźwięki nie są tak zbytnio stuprocentowym oddaniem tego, co te zwierzęta za dźwięki powinny wydawać. Ale co tam? Czekajcie, czy może tutaj coś jeszcze jest? O czym ja nie wiem. Aha, to jest chyba powrót. Tak, to jest powrót do miejsca tego. Czyli nawet tutaj bym nie musiał skakać, ale wykonałem całkiem niezły manewr. Widzicie, jak te wilki już na mnie czyhają? Całkiem niezły manewr wykonałem. To mi się bardzo chwali. Znaczy ja się chwalę, nie wiem jak wy pewnie mnie nie pochwalicie. No to tutaj czas zapisać grę. Load, save. O, i teraz się wszystko zgadza. Musimy następnym razem czytać dokładnie, co jest napisane. No bo tak to właśnie przed chwilą daliśmy, znaczy ja dałem dupy. O. Przywitajmy się z kolegą na dole. Gdzie jest tu kolega? Zabiłem gnoja. A z jednego prostego względu, z tego, nie, tutaj nie. Z tego co pamiętam, to tutaj coś było, ale no mogłem się mylić. A może z tej strony? Też nic? 0, 0. Może tak o? To nic, nie. Nie, bo ja właśnie się tak zastanawiałem zawsze, po co jest tutaj ta rozpadlina. No poza tym, że można tutaj spotkać właśnie kolegę niedźwiadka. A tutaj właśnie coś jest. Dobra, super. O, apteczka. Już dzisiaj 3 żeśmy znaleźli w sumie apteczki. Wow! Tego kolegi tu nie zamawiałem.
No nie! Ale ściema. Ale ściema. Aha, bo to jest to przejście tutaj. No tak. Ale ściema niezła. No to mam przynajmniej aż 3 apteczki. Więc w razie czego będzie trzeba jej użyć. Chociaż póki co nie jestem skłonny do ich używania, bo właściwie po co? Żyję, żyję i to wystarczy. Tylko musimy, mówię, oszczędnie z tym życiem tracić je, bo po tych apteczek potem będziemy mieli może coraz mniej, ponieważ no, będzie je coraz trudniej znaleźć. To trzeba też będzie uważać, żeby, mówię, nie tracić tego życia. To musimy się rozpędzić dobrze. No, to za parówka. Bo teraz tu trzeba właśnie drogi sobie nadkładać powrotem do tutaj tej krainy. Bo musimy dobrze skoczyć. A ona czasami niestety nie reaguje na alt. O, widzicie? Albo z opóźnieniem to jest wszystko. I przez to strasznie trudno przeskoczyć takie punkty. Więc albo trzeba stanąć w miejscu i potem od razu plus do strzałki dodajemy alt. No albo dupa blada, nie? Bo zazwyczaj nam nie zadziała w tempie. O, widzicie? Teraz mi się udało. Dlatego też poczynię jedną mądrą rzecz, którą mi się to udało. O. Najważniejsza rzecz. Czekajcie, tutaj chyba była apteczka gdzieś po prawej albo po lewej stronie. Nie jestem tego pewien, ale... O, mówiłem. Po tej drugiej stronie już nie ma. Ale po jednej była, no i... Tu były chyba wilczki. Już nawet je słychać. Ło!
Co ty strzelasz teraz, powiedz mi? Apteczka kolejna. Czas chyba właśnie jednej użyć. O. Dziękować za kolejną apteczkę. I możemy ruszać w drogę. To chyba była opcja czasowa tego wszystkiego. Dlatego trzeba tu będzie się trochę pospieszyć. No, hop. No. No, obróć się. A tak. No właśnie. Mówiłem o tym? Mówiłem. Więc to najlepiej zrobić tak, żeby właśnie przeskakiwać wszystko na rozpędzonym ciele. Ale tu jest właśnie jeszcze jedna rzecz. Właśnie ją dostrzegłem w tej chwili. Chociaż pamiętałem, że gdzieś tutaj coś jeszcze było, dlatego zawsze należy się rozglądać dobrze. Nie! Ech, jeden krok za daleko. Oj ty Lara, ty za bardzo się czasami rozpędzasz. Właśnie ona tak czasami porusza się dziwnie, że czasami zrobi ten kroczek taki dosyć mały, a czasami są to kroczki, które no niestety, ale są za długie. Mamy sekret numer 3. I mamy tutaj apteczkę. Nie pamiętam przypadkiem czy... O, i to jest większa apteczka przy okazji. To nie jest mała apteczka, którą do tej pory żeśmy znajdowali. Tutaj coś można było zrobić? Chyba nie. No dobra, no to stąd możemy też się zwinąć. W każdym bądź razie tutaj podziałałem, znajdując trzeci sekret. 3 na 4 chyba będą, bo tutaj w tej lokacji chyba bodajże były 4 sekrety. A my mamy już 3. Albo aż 3. O.
O. Też miałem zawsze problemy z tymi przeskokami. Ze złapaniem się krawędzi. Zawsze miałem z tym problemy. Bo to są cholernie trudne rzeczy. Tutaj chyba były zwierzątka jakieś do zabicia. A nie, jedynie strzały. Chociaż tutaj było. A teraz? O. Oryginalne zejście na niższe piętro. Ale tutaj też muszę mieć wyciągniętą broń. Z tego co pamiętam. Aczkolwiek tu chyba będzie zaraz przeskok. Właśnie. Właśnie. I tu też będzie jeszcze apteczka zaraz, ale plus jeszcze koledzy do pokonania. Jest apteczka, ale... Właśnie. Jeszcze ktoś? Dajcie mi tą apteczkę. Druga większa. A, to jest tylko wajecha. Do otwarcia oczywiście bramy. No, no właśnie. A teraz no, fuck, bicie, no ona się też zamyka dosyć szybko ta brama, więc jak najszybciej trzeba zejść tutaj właśnie. I jesteśmy już... O nie, jednak 3 sekrety na 3 zostały przeze mnie zrobione. I 7 podniesień, 14 zabójstw. No i super. Jesteśmy w drugiej misyjce, ale właśnie tą drugą misją zajmiemy się w kolejnym odcinku, więc żegnam się teraz z wami. Na razie.